Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Evmos Name Service Testnet. Ja już o nim wspominałem w Telegramie. 3 dni im sieć nie działała, nie można było przetestować. Dzisiaj rano wreszcie zadziałała i nagrywam ten filmik. Jak już wspominałem w Telegramie, testnet jest z nagrodami, pula nagród jest 5% na wszystkich. Wcześniej trzeba było wypełnić formę, ale teraz zrobili tak, że może przetestować każdy, forma nie jest potrzebna. Jak zawsze wszystkie linki będą pod filmikiem. Jeżeli jeszcze nie jesteście zasubskrybowani, zasubskrybujcie, bo będzie o wiele więcej takich tematów. Stawcie lajka i nie zapomnijcie zasubskrybować też Telegram, bo tam wystawiam dużo rzeczy, które nie wychodzą na YouTubie, a my zaczynamy. Wchodzimy na nasz ulubiony Chainlist, naciskamy testnet, Connect Wallet, wpisujemy Evmos, Evmos Testnet, Add to MetaMask. Ja już mam sieć, u mnie wyskoczyło tylko Switch, a wy będziecie musieli jeszcze, jeżeli nie macie, nacisnąć Connect. Sieć mamy podłączoną, teraz idziemy na faucet, żeby pobrać tokeny do testowania. Bierzemy adres naszego MetaMaska, wstawiamy tutaj. Widzicie, wszystko się udało. Przyjdzie w ciągu minuty. Zmieniamy sieć, jeżeli Evmos nie będziecie ustawioną. Sprawdzamy tokeny do testowania. Jak widzicie, przyszli. Naciskamy Connect, MetaMask, Next, Connect. Mamy podłączoną sieć i teraz wpisujemy nazwę. Na takiego typu platformach wpływa wielkość nazwy. Im mniej liter, tym lepiej. Dlatego ja spróbuję znaleźć nazwę na 3 litery. Ja nie wiem, czy to będzie ten przypadek, czy nie. Na pierwszym koncie ja już nazwę TNET zabrałem, dlatego tu będę coś innego brał. Jak widzicie, status available, naciskam Request to register, confirm. Pojawi się taka zielona kreska, trzeba zaczekać minutę i później będziemy mogli kontynuować. Jeżeli tej zielonej kreski się nie pojawia, to znaczy, że testnet znowu nie działa. Jak widzicie, zielona kreska doszła do trzeciego etapu, można nacisnąć Register.
Confirm. Jak widzicie, wszystko się udało. Ja jeszcze nacisnąłem Manage, Renew, przetestować. Jeszcze przedłużymy na 2 lata. Renew, Confirm, zaakceptować transakcję. Jak widzicie, wszystko się udało. Można też zrobić transfer. To nie jest obowiązkowe. Jeżeli chcecie przerzucić na inny portfel i z powrotem. I zostało ostatnie tylko. Wchodzimy w formę i wypełniamy formę. To jest obowiązkowe, żeby dostać nagrody. Jak widzicie, Testnet Rewards Distributed w końcu miesiąca będą. Mamy jeszcze czas. E-maila, nazwę naszej strony, co zrobiliśmy tutaj, nasz adres MetaMaska. Tutaj wpisujemy feedbacka, kilka zdań. Robimy screenshota tutaj tej strony po prostu. I trzeba zasubskrybować ich Twittera i Telegrama i wpisać wasze nickname. Na tym testnet się kończy. Ja polecam zrobić z kilku kont, jeżeli macie taką możliwość, bo 5% będzie na wszystkich. Im więcej kont będziecie mieli, tym więcej nagród zdobędziecie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.